Bolesław Prus, Lalka, tom pierwszy, rozdział pierwszy pod tytułem. Jak wygląda firma J. Mincel i S. Wokulski przez szkło Butelek. W początkach roku 1878, kiedy świat polityczny zajmował się pokojem san wyborem nowego papieża albo szansami europejskiej wojny, warszawscy kupcy tudzież inteligencja pewnej okolicy krakowskiego przedmieścia niemniej gorąco interesowała się przyszłością galanteryjnego sklepu pod firmą J. Mincel i S. Wokulski. W renomowanej jadłodajni, gdzie na wieczorną przekąskę zbierali się właściciele składów bielizny i składów win fabrykanci powozów i kapeluszy poważni ojcowie rodzin utrzymujący się z własnych funduszów i posiadacze kamienic bez zajęcia równie dużo mówiono o uzbrojeniach anglii jak o firmie J. Mincel i S. Wokulski. Zatopieni w kłębach dymu cygar i pochyleni nad butelkami z ciemnego szkła obywatele tej dzielnicy. Jedni zakładali się o wygrane lub przegrane Anglii, drudzy o bankructwo Wokulskiego, jedni nazywali geniuszem Bismarka, drudzy awanturnikiem Wokulskiego. Jedni krytykowali postępowanie prezydenta McMahona, inni twierdzili, że Wokulski jest zdecydowanym wariatem, jeżeli nie czymś gorszym. Pan Deklewski, fabrykant powozów, który majątek i stanowisko zawdzięczał wytwornej pracy w jednym fachu, tudzież radca Węgrowicz, który od 20 lat był członkiem, opiekunem jednego i tego samego Towarzystwa Dobroczynności, znali S. Wokulskiego najdawniej i najgłośniej przepojadali mu ruinę. Na ruinie bowiem i niewypłacalności, mówił pan Deklewski, musi skończyć człowiek, który nie pilnuje się jednego fachu i nie umie uszanować darów łaskawej fortuny. Zaś radca Węgrowicz po każdej również głębokiej sentencji swego przyjaciela dodawał. Wariat, wariat, awanturnik. Józiu, przynieś no jeszcze piwa. A która to butelka? Szósta, panie radco. Służę piorunem, odpowiadał Józio. Już szósta? Jak ten czas leci. Wariat, wariat mruczał radca węgrowicz dla osób posilających się w tej co radca jadłodajni dla jej właściciela subjektów i chłopców przyczyny klęsk mających paść na s wokulskiego i jego sklep galanteryjny były tak jasne jak gazowe płomyki oświetlające zakład Przyczyny te tkwiły w niespokojnym charakterze, w awanturniczym życiu, zresztą w najświeższym postępku człowieka, który, mając w ręku pewny kawałek chleba i możność uczęszczania do tej oto tak przyzwoitej restauracji, dobrowolnie wyrzekł się restauracji, sklep zostawił na opatrzności boskiej, a sam z całą gotówką odziedziczoną po żonie pojechał na turecką wojnę robić majątek. A może go i zrobi! Dostawy dla wojska to gruby interes. Trącił pan szprot, ajęt handlowy, który bywał tu rzadkim gościem. Nic nie zrobi, odparł pan Deklewski. A tymczasem porządny sklep diabli wezmą. Na dostawach bogacą się tylko Żydzi i Niemcy. Nasi do tego nie mają głowy. A może Wokulski ma głowę? Wariat, wariat, mruknął radca. Podaj no Józiu piwa. Która to? Siódma buteleczka, panie radco. Służę piorunem. Już siódma. Jak ten czas leci, jak ten czas leci. Ajent handlowy, który z obowiązków stanowiska potrzebował mieć o kupcach wiadomości wszechstronne i wyczerpujące, przeniósł swoją butelkę i szklankę do stołu radcy i, topiąc słodkie wejrzenie w jego zauzawionych oczach, spytał zniżonym głosem: Przepraszam, ale dlaczego pan radca nazywa Wokulskiego wariatem? Może mogę służyć cygarkiem? Ja trochę znam Wokulskiego. Zawsze wydawał mi się człowiekiem skrytym i dumnym. W kupcu skrytość jest wielką zaletą, duma wadą. Ale żeby wokulski zdradzał skłonności do wariacji tego nie spostrzegł. Radca przyjął cygaro bez szczególnych oznak wdzięczności. Jego rumiana twarz, otoczona pękami siwych włosów nad czołem, na brodzie i na policzkach, była w tej chwili podobna do krwawnika oprawianego w srebro. Nazywam go, odparł powoli, ogryzając i zapalając cygaro. Nazywam go wariatem, gdyż go znam lat. Zaczekaj pan, 15, 17, 18. Było to w roku 1860. Jadaliśmy wtedy u Hopfera. Znałeś pan Hopfera? Chy. Otóż Wokulski wtedy hopfera subiektem. Otóż Wokulski był wtedy u Hopfera subiektem i miał już ze 20 parę lat. W handlu win i delikatesów? Tak, i jak dziś, o, tak on wówczas podawał mi piwo z razy nelsońskie. i z tej branży przerzucił się do galanterii? Wtrącił agent. Zaczekaj pan, przerwał radca. Przerzucił się, ale nie do galanterii, tylko do szkoły przygotowawczej, a potem do szkoły głównej. Rozumie pan? Zachciało mu się być uczonym. Ajent począł chwiać głową w sposób oznaczający zdziwienie. Istna Heca rzekł: I skąd mu to przyszło? No skąd? Zwyczajnie. Stosunki z Akademią Medyczną ze szkołą sztuk pięknych wtedy wszystkim paliło się w wełbach, a on nie chciał być gorszym od innych. W dzień służył gościom przy bufecie i prowadził rachunki, a w nocy uczył się. Licha musiała być to usługa, taka jak innych, odparł radca niechętnie machając ręką. Tylko że przy posłudze był bestia niemiły. Na najniewinniejsze słówko marszczył się jak zbój. Rozumie się, używaliśmy na nim co wlazło, a on najgorzej gniewał się, jeżeli nazwał go kto panem konsyliarzem. Raz tak zwymyślał gościa, że mało obaj nie porwali się za czuby. Naturalnie handel cierpiał na tym. Wcale nie. Bo kiedy po Warszawie rozeszła się wieść, że subjekt hopfera chce wstąpić do szkoły przygotowawczej, tłumy zaczęły tam przychodzić na śniadanie. Osobliwie roiła się studenteria. I poszedł też do szkoły przygotowawczej? Poszedł i nawet zdał egzamin do szkoły głównej. No ale co pan powiesz? ciągnął radca uderzając ajenta w kolano: Że zamiast wytrwać przy nauce do końca, niespełna w rok rzucił szkołę. Cóż robił? Otóż co: gotował wraz z innymi piwo, które do dziś dnia pijemy, i sam w rezultacie oparł się aż gdzieś koło Irkucka. Heca, panie! westchnął ajent handlowy. Nie koniec na tym. W roku 1870 wrócił do Warszawy z niewielkim fundusikiem. Przez pół roku szukał zajęcia, z daleka omijając handle korzenne, które po dziś dzień nienawidzi, aż nareszcie przy protekcji swego dzisiejszego dysponenta Rzeckiego wkręcił się do sklepu minclowej, która akurat została wdową i w rok potem ożenił się z babą grubo starszą od niego. To nie było głupie, wtrącił agent. Zapewne jednym zamachem zdobył sobie był i warsztat, na którym mógł spokojnie pracować do końca życia, ale też miał on krzyż pański z tą babą. One to umieją. Jeszcze jak. prawił radca. Patrz pan jednakże, co to znaczy szczęście. Półtora roku temu baba. Półtora roku temu baba objadła się czegoś i umarła, a wokulski po czterdziestoletniej katordze został wolny jak ptaszek. Z zasobnym sklepem i trzydziestu tysiącami rubli w gotowiźnie, na którą pracowały dwa pokolenia minclów. Ma szczęście. Miał, poprawił radca, ale go nie uszanował. Inny na jego miejscu żeniłby się z jaką uczciwą panienką i żyłby w dostatkach, bo co to panie dziś znaczy sklep z reputacją i w doskonałym punkcie. Ten jednak wariat rzucił wszystko i pojechał robić interesa na wojnie. Milionów mu się zachciało, czy kiego diabła? Może je będzie miał? Odezwał się Ajent. Aha, rzechnął się radca. Daj no, Józiu, piwa. Myślisz, pan, że w Turcji znajdzie jeszcze bogatszą babę aniżeli nieboszczka Minclowa? Józiu, służę piorunem. Jedzie ósma. Ósma? Powtórzył radca. To być nie może. Zaraz, przedtem była szósta, potem siódma. Mruczał, zasłaniając twarz dłonią. Może być, że ósma. Jak ten czas leci? Mimo posępne wróżby ludzi trzeźwo patrzących na rzeczy, sklep galanteryjny pod firmą J. Mincel i S. Wokulski nie tylko nie upadł, ale nawet robił dobre interesa. Publiczność zaciekawiona pogłoskami o bankructwie coraz liczniej odwiedzała magazyn, od chwili zaś kiedy Wokulski opuścił Warszawę zaczęli zgłaszać się po towary kupcy rosyjscy. Zamówienia mnożyły się. Kredyt za granicą istniał, weksle były płacone regularnie, a sklep roił się gośćmi, którym ledwo mogli wydołać trzej subiekci: jeden mizerny blondyn, wyglądający jakby co godzinę umierał na suchoty, drugi szatyn z brodą filozofa a ruchami księcia, i trzeci, elegant, który nosił zabójcze dla płci piękne wąsiki, pachnąc przy tym jak laboratorium chemiczne. Ani jednak ciekawość ogółu, ani fizyczne i duchowe zalety trzech subiektów, ani nawet ustalona reputacja sklepu może nie uchroniłyby go od upadku, gdyby nie zawiadował nim czterdziestoletni pracownik firmy, przyjaciel i zastępca Wokulskiego, pan Ignacy Rzecki. Koniec rozdziału pierwszego. Zachęcam do wysłuchania kolejnych rozdziałów. A ty, subskrybuj ten kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnej nowości. Polajkuj ten film. No i przede wszystkim poleć tego audiobooka swoim znajomym. Z góry dziękuję za całe dobro. Do usłyszenia w kolejnych rozdziałach. Hej!